Dzień dobry Państwu, kłania się firma BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Przed Państwem granulator destruktu asfaltowego marki Kams Centauro L sto dwadzieścia pięćdziesiąt sześć. Natomiast nie on jest bohaterem tej prezentacji, natomiast wspominamy o tej maszynie, ponieważ jesteśmy autoryzowanym dealerem w Polsce. Natomiast bohaterem, bohaterką jest ta gąsienicowa układarka mas bitumicznych Vögele Super osiemset kreska trzy i, rocznik dwa tysiące szesnasty. I co o tej maszynie możemy powiedzieć? Na pewno najważniejszym, jednym z najważniejszych kryteriów jest przebieg i ta maszyna ma przepracowane siedem tysięcy pięćset czterdzieści motogodzin, więc trochę już tego nalotu jest na tej maszynie. W standardzie stół hydrauliczny A B dwieście dwadzieścia kreska trzy T V o szerokości roboczej jeden przecinek dwa do dwa przecinek dwadzieścia metra. Do tej maszyny są poszerzenia, z tym, że niestety na chwilę obecną nie potrafię Państwu odpowiedzieć, czy to jest dwa razy zero dwadzieścia pięć, czy dwa razy zero pięćdziesiąt. Jeśli by to było dwa razy zero dwadzieścia pięć, no to mamy maksymalny obszar, maksymalną szerokość roboczą dwa przecinek siedemdziesiąt metra, a jeśli dwa razy zero pięćdziesiąt, no to automatycznie dwa razy trzy dwadzieścia. Tutaj mamy zero dwadzieścia pięć w koszu, ale maszyna wróciła z wynajmu, więc być może klient sobie zażyczył taką specyfikację do wynajmu i stąd te poszerzenia. Natomiast może być faktycznie w ofercie zupełnie inaczej. Niemniej, jeśli potrzebujecie Państwo z takimi poszerzeniami, myślę, że nie będzie problemu, żeby taką maszynę tak skonfigurować. Jeśli większe, no to myślę, że to już jest kwestia ustalenia z handlowcami. Dobrze, jeżeli jesteśmy przy koszu, to od razu może zerknijmy do niego. Ja tu niestety nie będę mógł uruchomić um, podajnika zgrzebłowego, jak już maszynę odpalimy, dlatego że <laughs> mi te poszerzenia pojechały w stronę gardzieli, a tego nie chcemy, żeby tu się tutaj coś poniszczyło, popsuło. Widzicie, kosz czysty, wyczyszczony. Poprzedni wynajmujący maszynę wyczyścił, więc fajnie. Co tu dalej? Mamy, jeśli kosz obejrzeliśmy, no to przechodzimy do stołu. Zerkniemy na ślimaki. To po pierwsze, proszę bardzo, są tutaj i sam stół, grubość płyt i od spodu jak to wygląda.
Maszyna oczywiście jest wyposażona w system niwelacji. Zaraz go pokażę, jak tylko obejrzymy sobie stół roboczy. Ona może nie wygląda tutaj zbyt rewelacyjnie, no bo przyjechała prosto z wynajmu. Jeszcze przed weekendem. Pewnie serwis nie zdążył się tej maszynie przyjrzeć, co tu jest do poprawienia. Mamy poziomicę niwelacji i druga strona stołu, spód i płyta denna i automatycznie ślimak z tej strony. Później obejrzymy sobie gąsienicę. No, są w porządku. Myślę, że jeszcze popracują trochę czasu. Ja tu przepraszam, kupię rękawiczki. Dzisiaj u nas słonecznie. Zaraz zerkniemy jeszcze do silnika. Potrzebuję klucz, który umożliwi mi dotarcie do wnętrza komory. Proszę bardzo. Szybki rzut oka, akumulatory, paski, generator. Nic tu nie jest też połamane. Klapy trzymają się poprawnie. I zaraz druga strona. Przy okazji przejdziemy przez pulpit. Pulpit bardzo dobrze wygląda, nic nie jest poniszczone, uszkodzone. I druga strona silnika. Wlew paliwa, hydraulika, cewki, hydromotory. Wszystko ok. No tu troszkę jest coś mokrego, no pewnie albo się wylało przy tankowaniu, albo z jakiegoś innego powodu, no to na pewno wymaga weryfikacji.
Dobra. To teraz możemy maszynę uruchomić. Ja już mam ją uzbrojoną. Przebieg, a zanim uruchomię sprzęt, to zerkniemy sobie właśnie na przebieg. Proszę bardzo. Tutaj gniazda zasilania, kogut, oświetlenie robocze, no i start. Ładnie zagadała, działa. Ja zaraz złożę kosz, dajmy jej chwilę, kilkanaście sekund, niech to wszystko popracuje chwileczkę. Ona wcześniej jeździła, ale tylko przez chwilę. Niemniej już jest na pewno rozgrzana na tym słońcu. Choć jeszcze nie jest ciepło, jest trochę silnego wiatru. Dobra, składam kosz. Kosz zamknięty i jedziemy. To jest fajne w tych układarkach, że mogę sobie ją puścić i ona sobie fajnie, grzecznie pojedzie, a ja będę mógł sobie wokół niej chodzić i pokazywać, co się tam dzieje. Więc gąsienice, tak jak mówiłem, no są w stanie dobrym. Może są trochę obklejone tutaj masą, dlatego tak wyglądają niewyjściowo. Kosz złożony. I druga strona. Tak to wygląda. No jeszcze z masy to wszystko jest upaćkane. Ona pracowała też głębokiej. Tam, gdzie było tej masy dużo, to się podbijało. Może klient nie do końca to tutaj przygotował przy oddaniu. Jedziemy teraz na szybkim, może nie na całkiem żółw, ale na maksymalnym przyspieszeniu żółwia. Troszkę się poobracamy. Nie ma problemu. Maszyna reaguje bardzo dobrze. Myślę, że chyba niczego, niczego nie mógłbym zarzucić, jeśli chodzi o jazdę. Teraz tak, e, pojedziemy do przodu. Spróbuję włączyć tu Wibracje e, przenośnika upaść, no nie włączymy. Mamy uruchomione ślimaki. W automacie ich nie puszczę, no bo automatycznie podajnik zacznie pracować, a tam mamy te poszerzenia. Pokażę Państwu na dół. Wałki i listwy. Tutaj również działają. Druga strona też tutaj działa w miarę jedne z drugiej strony. Ślimaków w tej chwili nie uruchomię, tak jak mówiłem, prawdopodobnie mi się też włączy podajnik, więc nie chcę. No jedynie ręcznie to później tutaj. Tutaj za krótkie ręce po prostu. Dobra, wyłączamy te elementy. Ostatni przejazd na szybkości. Jeżeli ta maszyna Państwa interesuje, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Nasi handlowcy są do Państwa dyspozycji. Maszyna jest w tej chwili u nas na placu, więc jeszcze przed majówką można o nią pytać. Jeszcze tutaj system izolacji, który jest do tej maszyny. Tu jest rozłożony. Proszę bardzo, czujnik analogowy oraz e, ultradźwiękowy słownik w zestawie, wibrujący czujniki masy i przyrządowanie łyżwa. Wszystko jest. Tak więc zapraszamy, zachęcamy do kontaktu. Zainteresowania się tą maszyną. Na pewno dobre pieniądze w przebiegu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Dobrego dnia, popołudnia, wieczoru. Cześć!